Witam Państwa w Mazurskiej Fali. Rozpoczynamy nowy cykl poświęcony rodzinom zastępczym funkcjonującym na terenie powiatu szczycieńskiego. Dzisiejszym gościem Mazurskiej Fali jest pani Justyna Maroszek, kierownik pieczy zastępczej w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Szczytnie. Dzień dobry, pani Justyno.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani Justyno, mam pierwsze pytanie związane z rodziną zastępczą. Temat rodzicielstwa zastępczego jest bardzo obszerny i często pojawia się w mediach. Co to znaczy być rodziną zastępczą i jaka jest jej funkcja?
Być rodziną zastępczą to znaczy być rodzicem dla dzieci, których rodzice biologiczni nie są w stanie się nimi opiekować. Wywodzą się z dysfunkcyjnych środowisk, patologicznych środowisk. I ta rodzina zastępcza, która chciałaby, chce pomóc takiemu dziecku, które nie ma rodzica biologicznego, nie ma możliwości wychowywania się przy rodzicu biologicznym, staje się dla niego rodziną zastępczą.
Czy analogicznie jest to porównywalne z funkcjonowaniem na przykład domów dziecka?
To znaczy domy dziecka są bardziej zinstytucjonalizowane. Tam jest ta pomoc, y, oczywiście jest ta piecza zastępcza, o której mówimy, natomiast nie są to warunki typowo takie rodzinne, tak jak w domu rodzinnym. Tutaj jest ta bliskość w rodzinie zastępczej, której bliskość rodzica, bliskość mamy zastępczej, bliskość taty, dziadków zastępczych, wujków zastępczych, której jednak brakuje w pieczy instytucjonalnej.
Pani Justyno, jak wygląda piecza zastępcza w powiecie szczycieńskim? Kto ją organizuje i opiekuje się rodzinami zastępczymi?
Organizatorem pieczy zastępczej na terenie powiatu szczycieńskiego zostało wyznaczone Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Szczytnie. Na dzień dzisiejszy w naszych, wśród naszych rodzin zastępczych łącznie znajduje się około siedemdziesięciu dziewięciu rodzin różnych form, spokrewniona, niezawodowa, zawodowa, rodzinne domy dziecka. Mamy około stu pięćdziesięciu sześciu wychowanków, łącznie z wychowankami pełnoletnimi przebywającymi w rodzinach zastępczych jako osoby uczące się jeszcze.
Czy są to dzieci pochodzące wyłącznie z terenu powiatu szczycieńskiego?
Większość dzieci umieszczonych w rodzinach zastępczych pochodzi z terenu powiatu szczycieńskiego, natomiast w ramach dobrej współpracy umieszczonych jest też kilkanaścioro dzieci z terenów innych powiatów, z całej Polski. Organizator pieczy zastępczej w ramach swoich zadań powołał zespół do spraw pieczy zastępczej. W skład zespołu wchodzą koordynatorzy, pracownik socjalny, psycholog, pedagog i kierownik pieczy zastępczej.
Pani Justyno, mam bardzo ważne pytanie. Jak zostać rodzicem zastępczym i jakie są wymogi w stosunku do kandydatów?
Wszystkich zainteresowanych, którzy by chcieli porozmawiać o byciu rodziną zastępczą, bardzo zapraszamy do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Szczytnie. Tam szczegółowo możemy odpowiedzieć na wszelkie pytania, jakie rodziny mają do nas, bo siłą rzeczy trudno jest to wszystko opowiedzieć w parę, w parę chwil. Żeby tą rodziną zastępczą zostać, to przede wszystkim trzeba złożyć no, taki formalny wniosek o, o ustanowienie rodziny zastępczej, kandydatów na rodzinę zastępczą. Do tego wniosku trzeba załączyć kilka załączników. To jest zaświadczenie o niekaralności, to jest zaświadczenie o braku przeciwwskazań do pełnienia funkcji rodziny zastępczej uzyskanym od lekarza rodzinnego. Zapraszamy wszystkie chętne osoby, które chciałyby się coś więcej dowiedzieć na temat pieczy zastępczej, pozostania rodziny, rodzicem zastępczym, do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Szczytnie, które mieści się przy ulicy Konopnickiej siedemdziesiąt. Nie bójcie się, zapraszamy, naprawdę to jest y, nic strasznego. Y, zawsze warto więcej y, się dowiedzieć, zapytać, niż mieć te wątpliwości, które nas y, od tej decyzji pozostania rodzicem zastępczym gdzieś odpychają. Zapraszamy serdecznie wszystkie zainteresowane osoby, które chciałyby pozyskać więcej informacji na temat pieczy zastępczej i pozostania rodzicem zastępczym do naszej, do naszej siedziby Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Szczytnie przy ulicy Konopnickiej siedemdziesiąt.
Na jakie wsparcie ze strony samorządu i na jakie świadczenia może liczyć rodzina zastępcza?
Każda rodzina zastępcza na dziecko, które jest umieszczone w danej rodzinie zastępczej, otrzymuje świadczenie na pokrycie kosztów y, utrzymania tego dziecka. Jest to miesięczne świadczenie w wysokości zależnej od formy sprawowanej pieczy zastępczej. Rodzice zastępczy spokrewnieni otrzymują miesięcznie tysiąc złotych, rodzice zastępczy niezawodowi i zawodowi oraz rodzinne domy dziecka otrzymują na każde dziecko tysiąc pięćset siedemnaście złotych.
Są to kwoty nieopodatkowane, tak?
Zgadza się, są to kwoty nieopodatkowane. W zależności jeszcze, czy dziecko jest zdrowe, czy posiada orzeczenie o niepełnosprawności, rodzina taka może dostać dodatek z tytułu orzeczenia o niepełnosprawności. Ten dodatek jest w okolicach trzystu złotych, jednakowy dla każdej formy pieczy zastępczej.
Na jak długi okres jest przyznawane to świadczenie?
To świadczenie jest przyznawane od momentu umieszczenia dziecka w rodzinie zastępczej do ostatniego dnia praktycznie pobytu dziecka w danej rodzinie zastępczej, przez cały okres pobytu dziecka w pieczy zastępczej.
Na ile lat podpisuje się umowę z rodziną zastępczą?
Z rodziną zastępczą podpisujemy umowy na prowadzenie zawodowych rodzin zastępczych w minimalnym okresie czteroletnim, z rodzinnymi domami dziecka w minimalnym okresie pięcioletnim. Te umowy są zazwyczaj w latach kolejnych przedłużane.
O kolejne pięć lat.
O kolejne pięć bądź cztery w zależności od formy.
Czy zdarzył się w Pani karierze zawodowej taki przypadek, że te dzieci po osiągnięciu pełnoletności zostają nadal w tej rodzinie zastępczej?
Na dzień dzisiejszy większość dzieci naszych umieszczonych w pieczy zastępczej, która kończy osiemnasty rok życia, pozostaje w tych rodzinach zastępczych i dalej się uczy. Ma taką możliwość, jest to możliwość ustawowa, natomiast no, musi się uczyć. Jeżeli się nie uczy, nie ma takiej możliwości, żeby pozostało w rodzinie zastępczej. Wtedy musi się usamodzielnić, rozpocząć już ten proces usamodzielnienia.
A jeśli się uczy, to do którego roku przysługuje temu dziecku świadczenie?
Jeśli się uczy i pozostaje w rodzinie zastępczej, wówczas rodzina zastępcza w dalszym ciągu otrzymuje świadczenie na utrzymanie takiego pełnoletniego wychowanka. Jest to kwota niezmienna, którą otrzymywała na dziecko.
Czy w ten okres nauki wliczają się również i studia?
Tak wliczają się także studia. Nasi wychowankowie studiują, przebywając w rodzinach zastępczych i ta rodzina zastępcza również otrzymuje świadczenia na utrzymanie takiego pełnoletniego wychowanka studiującego. Nie musi mieszkać razem z rodziną, może mieszkać na stacji, może mieszkać w innym mieście, w internacie, w akademiku, nie ma to znaczenia.
Pani Justyno, czy obecna ilość rodzin jest wystarczająca, by zaspokoić potrzeby pieczy zastępczej?
Polska obecnie znajduje się w dużym kryzysie pieczy zastępczej. Nasz powiat szczycieński jest w o tyle dobrej sytuacji, że na dzień dzisiejszy nie mamy niezrealizowanych postanowień sądu o umieszczeniu dzieci w pieczy zastępczej. Natomiast zauważamy co roku narastającą potrzebę tworzenia nowych rodzin zastępczych. Stąd też nasze działania w kierunku promocji rodzicielstwa zastępczego. Dzięki wsparciu finansowemu Fundacji Ernst and Young możemy poszerzyć nasze działania mające na celu pozyskiwanie nowych rodzin zastępczych. Dodatkowo wsparciem dla rodzin zastępczych oraz dzieci umieszczonych w rodzinach zastępczych jest Stowarzyszenie Rodzin Zastępczych Lepsze Dzieciństwo,
Gościem naszego pierwszego odcinka w nowym cyklu była pani Justyna Maroszek, kierownik pieczy zastępczej w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Szczytnie.
które znajduje się przy ulicy Konopnickiej siedemdziesiąt. Jesteśmy do Państwa dyspozycji pięć dni w tygodniu od godziny siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku, do obejrzenia którego serdecznie zapraszamy.